Zawody o Puchar Starosty Ostrowieckiego. Inicjatywa tutaj była po stronie Koła Kamienna. No ale muszę powiedzieć, że wspólnie ze starostą ostrowieckim Agnieszką Rogalińską przynajmniej trzy razy w roku organizujemy zawody dla najmłodszych naszych zawodników tutaj z koła. Taka inicjatywa bardzo cieszy, ponieważ możemy wyjść w ten niedzielne dopołudnie, aktywnie wypoczywać w dobrym towarzystwie. Takie inicjatywy będziemy wspierać, tym bardziej, że widzimy, że tutaj wędkarstwo w Ostrowcu się rozwija.
No to można powiedzieć wspólna inicjatywa właśnie pani starosty Agnieszki Rogalińskiej, no i naszego koła, ponieważ no taką tradycją było, jest zawsze w Ostrowcu, że robimy zawody o Puchar Prezydenta, a tego typu zawodów nigdy nie było. Były kiedyś tam kilkanaście czy kilkadziesiąt lat temu, jak tylko się to zaczęło, na brodach zimowe, a takich zawodów nie było. No więc był pomysł i właśnie jesteśmy na takich zawodach.
Dziękujemy tutaj panu prezydentowi Arturowi Łakomcowi za to, że pozwala udostępniać ten gminny zbiornik, ponieważ tak jak wiedzą wszyscy wędkarze, że na terenie naszego powiatu, gminy nie ma zbyt wiele akwenów, gdzie można by było uprawiać ten sport.
To jest właściwie taki no, jedyny zbiornik w okolicy, gdzie możliwe jest przeprowadzenie zawodów i te ryby są. Jest jeszcze zbiornik w Częstocicach i właściwie na tym się kończy. Nasza Kamienna w zasadzie z roku na rok ulega degradacji i zawody, które jeszcze niedawno robiliśmy, no w tej chwili no nikt się już nie kusi o ich z wiadomych powodów. Ta, ta rzeka coraz bardziej zarośnięta, coraz niższa woda. Więc tylko dzięki tutaj dobrej współpracy z władzami miasta możemy z tego zbiornika korzystać i organizować zawody, gdzie łowimy ryby i są wyniki. Są i piękne szczupaki, sandacze, jeśli, okonie, jeśli chodzi o ryby drapieżne. A z ryb spokojnego żeru oczywiście Japońce, które tu dominują i są liczne, ale są i karpie, amury, liny. Dzisiaj już takie ryby padły. Są też płotki, które już nie występują tak licznie. Właściwie wszystkie ryby, jakie są, to na tym zbiorniku można łowić.
Udało mi się złapać takiego murka ponad cztery i pół kilo. Nawet się bałem, że go nie wyciągnę na ten podbierak, ale go mi się jakoś udało. Kolega mi tam dopingował, kolega Andrzej. No i się udało go wyciągnąć. Piękne zdjęcie, ryba marzeń, aby tak dalej.
Jak jest zdrowie, to warto, bo dlatego, że świeże powietrze, wszystko.
I rybkę się złowi, tak?
I rybkę się złowi, no, dla przyjemności. To jest wędkowanie, to jest dla przyjemności.
Uwielbiam przychodzić zawsze na wszystkie zawody do parku, bo tu jest nie wiadomo. Tu można złapać i karpia trzynaście kilo, co było, co było po poprzednich zawodach.
Na poprzednich zawodach.
Prowadziłem linem pięknym i nagle pół godziny przed końcem kolega łapie amur, karpia trzynaście i pół kilo i zamiata wszystko.
Tak, tak było. Już prawie czuł kolega, że medal będzie zawieszony, a tu się okazało, że ktoś inny.
<laughs> A tu, no także tu do końca nic nie jest nie wiadomo.
Jako osoba, która gdzieś tam staram się trzymać w czołówce federowców, no staram się nie odpuszczać żadnych zawodów, żeby nie wypaść z formy. No i też fajna rywalizacja, dużo kolegów, znajomych, można się spotkać, miło porozmawiać, fajnie spędzić czas. Lepsze to na pewno niż siedzieć w domu.
Na początku, jak myśmy tutaj weszli i zaczęliśmy te zawody organizować, no to dominowały przynęty żywe, tak, więc te różne robaki i tak dalej. A metoda, o której tutaj żeśmy przed chwilą rozmawiali, no nie działała. A w tej chwili wyniki robią właśnie wędkarze, specjaliści od metody, tak, czyli, czyli tych, tego peletu i tak dalej, szeroko rozumięto. Wędkarze doskonale wiedzą, o co chodzi, nie będę tutaj rozwijał tej myśli, w każdym bądź razie tu te wyniki i tak jak i dzisiaj się potwierdza, no właśnie na, na tą metodę, czyli, czyli ten pelet i tak dalej jest najskuteczniejszy i, i wędkarze wygrywają właśnie tą, łowiąc tą metodą, tak.
Myślę, że sama jakość sprzętu, tak, oczywiście jest ważna, natomiast można też fajnie sobie połowić tańszym sprzętem. Natomiast to, co jest najważniejsze, to żeby ten sprzęt był przygotowany od samego początku, żeby przygotować się na, szczególnie na zawody. Wiadomo, jak jeździmy bardziej tak indywidualnie, połapać sobie, no to mamy dużo czasu, natomiast na zawodach jednak ten czas jest ważny, każda sekunda się liczy. No i ten sprzęt musi być odpowiednio przystosowany, odpowiednio naszykowany, przyszykowany wcześniej, żeby później nie tracić tego zbędnego czasu.
Zwycięzców na tym zbiorniku spośród dzisiaj uczestniczących było dużo, tak? No, je, zawody już trwają około dwóch godzin, więc już kilku się y, wyłania. No przede wszystkim y, jest już taki, można powiedzieć, lider w konkursie na największą rybę zawodów, tak? Bo tu już amur padł cztery i pół kilo, więc już na pewno nie będzie to karaś, bo przeważnie jak nie ma tych większych rybek, to zwycięża największy karaś. Dzisiaj już wiemy, że co najmniej będzie to amur, może być to większy, ale były to już ryby takie, ostatnio padł karp trzynaście, trzynaście kilo, trzynaście i pół kilo, więc wszystko jeszcze możliwe, a zawody trwają do godziny trzynastej, więc tak jak powiedziałem, ociepla się, jak widać, słońce w końcu wyszło, więc może być tylko jeszcze lepiej. Czwarte miejsce Karol Herka, szóste Dominik Grzeszut, drugie Marcin Sokół, pierwsze Rafał Budzeń i największą rybę Karol Herka Amur sześćset trzydzieści.
Brawo.
Medal, brawo.